Drugi styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wiadomości dziewiętnasta trzydzieści. Od, już od dwóch tygodni bez pasków nienawiści. Człowiek ogląda bez stresu.
dziewiętnasta trzydzieści we wtorek drugiego stycznia. Joanna Dunikowska-Paś. Dobry wieczór Państwu. A dziś w programie między innymi.
Złożyliśmy zawiadomienie do Prokuratury Okręgowej w Warszawie o podejrzeniu popełnienia przestępstw.
Odpowiedzialność za słowa.
To już nie jest żart. To jest, to jest hańba.
Wypuśćcie nas jak najszybciej.
Piekło na lotnisku w Tokio.
Chcę wiedzieć, dlaczego doszło do wypadku. Nigdy więcej nie chcę podróżować samolotem.
Drogo dla zapominalskich.
Może się skończyć dla nas opłatą rzędu nawet kilku tysięcy złotych.
Jest prokuratorskie śledztwo w sprawie wypowiedzi Jana Pietrzaka w telewizji Republika. Satyryk, jak określił, ma okrutny żart i dodał: mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych przez Niemców, sugerując, że Polska będzie w nich umieszczać imigrantów wpychanych nam przez zachodnich sąsiadów. To nie był żart, choć to było wyjątkowo okrutne, mówią w emocjonalnych słowach byli więźniowie niemieckich obozów koncentracyjnych. Magdalena Karpińska.
Ja w tych barakach, o których wspomina Jan Pietrzak, byłem przez kilka miesięcy.
Bogdan Bartnikowski miał dwanaście lat, gdy trafił do niemieckiego obozu zagłady Auschwitz-Birkenau. Nie rozumie, jak ktoś taki jak Jan Pietrzak, którego żarty kabaretu pod egidą za czasów P R L cenił, mógł powiedzieć w jego mniemaniu tak nieludzkie słowa.
Mam okrutny żart z tymi imigrantami, że oni liczą na to, że Polacy są przygotowani, bo mamy baraki. Mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców.
Te baraki to dla Bogdana Bartnikowskiego miejsca święte. Miejsca potwornych zbrodni, masowej zagłady.
Robić sobie żarty zarówno z imigrantów, jak i z właśnie tamtych świętych dla nas miejsc, to jest, to już nie jest żart. To jest, to jest hańba.
Były więzień obozu zagłady solidaryzuje się z reakcją Muzeum Auschwitz. W specjalnym oświadczeniu czytamy.
Tragedia Auschwitz pokazuje, do czego prowadzą idee nienawiści i pogardy wobec innego człowieka. Instrumentalizacja losów ludzi, którzy ginęli w niemieckich obozach w nikczemnej retoryce antyimigracyjnej to haniebny i zatrważający przejaw moralnego oraz intelektualnego zepsucia.
Mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców dla imigrantów. W Auschwitz, Majdanku, Treblince, Stutthofie mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców.
Słysząc te słowa, od razu wiedziałem, że no, należy złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
I tam będziemy za trzy tych imigrantów.
To, co on mówi, jest skandaliczne.
O wszczęcie śledztwa w tej sprawie poprosił też minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Oburzony słowami Pietrzaka jest prezydent Andrzej Duda. Prokuratura wszczęła śledztwo, dotyczyć ono będzie znieważenia grupy ludności z powodu ich przynależności narodowej i etnicznej. Konrad Dulkowski uważa, że słowa Pietrzaka są niebezpieczne, tym bardziej, że wypowiedziane przez człowieka, który dla wielu jest autorytetem.
Uderzył w nas wszystkich, bo jeżeli mamy kogoś, kto występuje, Polaka, który mówi o tym, że popiera w gruncie rzeczy nazistowskie metody ludobójstwa, to jest to uderzenie w całą wspólnotę narodową.
Krzysztof Stanek z Muzeum na Majdanku odcina się od słów Pietrzaka. Dla niego też, tak jak i dla byłych więźniów, to miejsce święte.
Tragedia obozu na Majdanku i innych obozów koncentracyjnych to jest coś, o czym musimy pamiętać. To jest coś, co, co jest jakby bazą, podstawą do tego, żeby kształtować postawy przyszłych pokoleń.
Jan Pietrzak tłumaczy, że uderza jedynie w Niemcy, które według niego prowadzą drastyczną politykę imigracyjną. Na te słowa były więzień Auschwitz też ma odpowiedź.
Jedno, co w sobie jako byłym więźniu Auschwitz cenię, to to, że ja do potomków tych, którzy nas maltretowali i zabijali, nie czuję nienawiści.
Cztery lata temu podczas uroczystości rocznicy wyzwolenia Auschwitz Marian Turski wygłosił historyczne przemówienie. Między innymi o tym, jak w latach trzydziestych rozpętała się nienawiść do Żydów. Słowa wtedy miały też ogromne znaczenie. Były początkiem.
Auschwitz nie spadł nagle z nieba. Auschwitz tuptał, dreptał małymi kroczkami, zbliżał się, aż stało się to, co stało się tutaj.
Magdalena Karpińska, dziewiętnasta trzydzieści.